Zdjęcie daje jakiś początek, stanowi wstęp do dalszej opowieści. Zdjęcie jest jak lustro, w którym odbijają się myśli. Obraz inspiruje, obraz można opowiedzieć, obraz można w nieskończoność oglądać i opisywać. Co jest dla Ciebie najważniejsze w tym zdjęciu? Stworzyłam kolekcję 48 inspirujących fotografii i 12 mocnych pytań, aby umożliwiać i ułatwiać szczere i ważne rozmowy dla moich klientów, dla coachów, nauczycieli i dla całych rodzin.